Siema, witam was w kolejnym poradniku. Dzisiaj będzie on o Camtasia Studio. Przedstawiam wam, w jaki sposób on działa, jak go używać i pokażę wam, w jaki sposób robić film. Przejdźmy do rzeczy. Tutaj włożycie sobie film, weźmiecie ten film, przerzucicie tutaj na tę taśmę i on się wam pojawi. Na początku weźmiecie sobie, zróbcie od razu to, że w jakiej rozdzielczości ma być. Ja zawsze biorę na YouTube'a. Najlepszym. Ehm, <coughs> sorki. E, następną częścią jest biblioteka, no to nic. E, pierwszym narzędziem będzie callouts, e, czyli wstawianie różnych okienek, przykładowo subni. O, tutaj już miałem przygotowane. Subni, tutaj dacie adnotację i będzie. I tutaj określacie też czasowo, jak długo ono ma pojawiać się. E, jeszcze, jeszcze przykładowo powiedzmy strzałka taka, znaczy nie wiem po co. O, chyba do podkreślenia, do intry i innych tam pierdół. E, jest też powiedzmy gwiazd, krzyż, X, e, marker. O, wam przykładowo na takie coś robi. E, o, trolololo, też sobie już przygotowałem. E, napis możecie dać. E, oczywiście tutaj ustawiacie czcionkę, e, kolor tych liter. Tak samo jest z tymi, czyli ustawiacie sobie kolor, e, efekt. To już wy sami musicie prowadzić to, jak gdyby sobie ustawić. Następnym narządem będzie powiedzmy przybliżenie. O, jeszcze powiedzmy, że sobie to oddalimy. O, i to będzie nas, nasz element. Jeszcze sobie zmniejszymy tylko czcionkę tego do tego jedenastu, żeby było widać. E, czy tam dziesięć. Dobra. Przechodzimy do zooma. Jeżeli chcecie zbliżyć, powiedzmy tutaj już, to bierzecie tak coś. Jeżeli macie już to otwarte, tutaj przyciągacie w ten sposób. I tutaj ustawiacie, jak chcecie, żeby było przybliżone. O, powiedzmy, że tak przybliżone. Ok, wszystko jest dobrze. Ale jeżeli ym, chcecie sobie oddalić, e, to musicie, nie wiem, czy teraz wyjdzie dobrze. Nie. Bo musicie sobie jakby przejść trochę tutaj do tego aj, paska. O tu. I tu sobie zacząć oddalać.
O, i dobrze jest. I tutaj sobie przybliżcie i sobie nałóżcie, w jakim czasie to ma się oddalić najlepiej. Żeby było jakoś równo oddalone. O, w takim czasie. Ehm, już wiecie, na czym polega zoomowanie. Tutaj w skalę macie oczywiście. Mam nadzieję, że nic źle nie zrobiłem. No tak. Dobra. Lepiej to cofnę. Dobrze. I tu macie jeszcze takie coś do wyboru. Nie, z tego nie korzystam. E, następnym narzędziem jest audio. W nim możecie sobie ściszyć, podgłośnić. E, możecie dać sobie, że na początku jest cicho, a później jest głośniej i tak samo na końcu bywa, jest głośno, a nagle robi się cicho. E, ja korzystam z funkcji tej jednej tylko stąd, że nasze, ym, nasz głos jest czyściejszy oraz oryginalniejszy trochę. Nie słychać tak szumów i tych wszystkich innych wokół otoczenia. Ym, dobra. Pokażę wam przykładowo, nad czym działa fading. Trzeba to zbliżyć, a nie oddalić. O, widzicie? Polega na tym, że ym, na początku jest cicho. Przesunę. Widzicie, cicho jest, później głośniej, głośniej, coraz głośniej. Tak samo jest na końcu, tylko że to jest na odwrót. Jest głośno, później coraz ciszej. Tutaj możecie wyciszyć, podgłaśniacie, ściszacie, tutaj już usuwacie wszystkie te, yy, czyścicie, jakbyście od początku robili to. Dobra. Teraz pokażę wam, jak obsługiwać Transitions, czyli yy, jakby chcemy przejść pomiędzy daną częścią filmu, chcemy przejść z jednej części do przykładowo trzeciej części filmiku, więc yy, jakby to takie przejście jest tworzy. Więc pokażę wam przykładowo. Więc yy, klikamy tak. Tutaj jest split, czyli jakby odcięcie tego. I powiedzmy, że chcemy przejść już dotąd. Yy, kolejny split. To wywalamy. Powiedzmy, że to już usuwamy. Gdzie nie będzie wywalać. I to robimy tutaj, przechodzimy. I wybieramy sobie przykładowo tego splita. Możemy sobie go powiększyć, kto jak lubi, jak, kto jakie chce, żeby było długie. Oriono. Pokazuję wam, nie jestem młody. Widzicie, teraz się bardzo powoli zrobiło, bo było długo. Dobra. I pokażę wam jeszcze może z dwa. Powiedzmy, e, o, to możemy dać. O, tu audio najlepiej wyciszę. O. Widzicie? Przechodzi. Powoli przechodzi ze względu, że to o, widzicie, jak długo trwa? Trwa o trzydzieści sekundę, o. Albo to filmik się tak ścina, już sam nie wiem. A tym jeszcze, to wam będzie spokojnie przechodziło. E, możemy jeszcze użyć tego, przykładowo.
Widzicie? O, widzicie? Na tym to polega. Okay. Kolejnymi funkcjami są kursor, efekt, czyli pokazuje chyba tam, gdzie jest myszka, nie wiem, nie używam tego. Visual Properties, czyli proporcje wizualne. Voice, czyli mikrofon, jak głośno <coughs> sorki, e, tutaj nas słychać chyba, nie wiem, tu już sobie tak ustawiłem jakoś i już tak jest. Kamerka, czyli na jakby, e, więc kamerka nam się włącza od razu. Ustawiamy. E, captions. A, dodamy B, nie wiem na czym to polega. Napiszemy sobie coś, coś, coś. Tak, czyli tu są zapewne napisy. Tu tworzymy napisy przy filmie. Dobra. Eee, quiz, nie wiem na czym, quizzing nie wiem na czym polega. Tutaj chyba zadajemy pytanie i trzeba odpowiedzieć odpowiedzi, ale tego, z tego nie korzystam, więc wam nie powiem. Jeszcze tutaj macie takie opcje jak e, cofnięcie do tyłu, do przodu, e, cięcie kawałka, czyli pokażę wam, bo niektórzy na pewno nie będą wiedzieli. O, przykładowo tak bierzemy, tak i wycinamy. Split pokazywałem wam, czyli e, odcięcie materiału. E, e, copy and paste, czyli możemy kopiować i wklejać. Dziękuję wam za obejrzenie poradnika. Widzimy się w następnym. Cześć.